Cześć! W tym poradniku pokażę Ci, jak ustawić tapetę na telefonie Honor Magic sześć Lite. Aby zmienić tapetę, należy na ekranie zbliżyć do siebie dwa palce, a następnie kliknąć tapety. Mamy tutaj do wyboru tapety systemowe lub możemy wybrać dowolne zdjęcie z naszej galerii. Ja wybiorę tapetę systemową. Możemy wybrać poziom rozmycia i kadr. Następnie po kliknięciu ptaszka w prawym dolnym rogu mamy do wyboru trzy opcje. Ustawienie na ekran blokady, na ekran główny lub na ekran blokady i ekran e, główny. Ja wybiorę opcję oba miejsca. Następnie tapeta zacznie się ustawiać. Jak widzimy, mamy już naszą tapetę na ekranie głównym i na ekranie blokady. Dziękuję za obejrzenie tego poradnika. Zapraszam do oglądania innych poradników i subskrypcji tego kanału.